Kolaż zdjęć układa się w logo, narysowany prostymi liniami czerwony tulipan. Obok napis Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Plaża. Kilkuletni chłopiec brodzi po kostki w wodzie. Nachyla się, podnosi muszlę, podchodzi do stojącej obok mamy. Ta z uśmiechem wyciąga do niego dłoń. Chłopiec i mama kucają przy wiaderku z wodą. Mama wyjmuje z wiaderka kraba. Chłopiec przygląda się stworzeniu. Bierze go do ręki. Ogląda. Seria zdjęć. Młoda kobieta trzyma na plecach kilkuletnią dziewczynkę z zespołem Downa. Kobieta nachylona do małego chłopca. Chłopiec ma aparat słuchowy. Kilkuletni chłopiec z zespołem Downa wykrawa ciastka. Obok kobieta sypie mąkę. Uśmiechnięty chłopiec na wózku elektrycznym. Obok kobieta obejmuje chłopca. Białe tło, zielony napis Siła matczynej miłości. Logotyp Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Logo rozsypuje się w kolaż zdjęć. Logotypy mediów społecznościowych funduszu: www.pfron.org.pl, Twitter Fundusz PFRON, Facebook fundusz.pfron, YouTube PFRON, Instagram pfron_org_pl.